Przenosimy się do Elbląga i jest z nami Bartek Ławrynowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Studiujesz budownictwo, czyli od tej architektury nie tak całkiem daleko, ale jednak troszeczkę inaczej. Jak wygląda studiowanie budownictwa w Twoim przypadku?
Absolutnie to niczym się nie różni od architektury. Można powiedzieć, że budownictwo jest bardzo rozbudowaną dziedziną. Można tam nauczyć się wielu rzeczy, przede wszystkim geodezji, hydrologii, czy też nawet rysunku architektonicznego. Myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że uczelnia ma bardzo bogate wyposażenie, między innymi laboratoria, czy też bardzo profesjonalne sale, w których możemy na przykład
No właśnie, jak wyglądają zajęcia laboratoryjne studentów budownictwa? Bardziej badacie cieplnie te materiały, czy może coś konstruujecie i badacie na wstrząsy? Jak to wygląda na waszej uczelni?
no to laboratoria zależą od tego, jaki przedmiot jest prowadzony, są to różne. Możemy badać na przykład wytrzymałości betonu, który sami zaprojektujemy, czy też na przykład badanie gruntu, jego pod względem mechanicznym, chemicznym, czy też fizycznym. Bawimy też się również aparaturami, w których na przykład badamy współczynniki filtracji wody. I to na ten moment tyle, co mogę powiedzieć o tym, jakie są laboratoria, bo
To po- powiedz mi w takim razie, jak bardzo zmieniło się to studiowanie, odkąd te studia są online? Czy te laboratoria dalej w ten sposób funkcjonują, czy bardziej patrzycie na to wszystko, kiedy prowadzący wam nagrywa film z, lab- z labu?
akurat w tym przypadku mogę powiedzieć, że uczelnia podeszła do tego profesjonalnie, ponieważ mimo tego, że mamy sytuację pandemiczną, to możemy uczęszczać na laboratoria stacjonarnie i to jest wielki plus, bo jednak ciągłe siedzenie przed komputerem to jednak jest uciążliwe i męczące, a jednak możemy się troszeczkę oderwać od tego komputera i nauczyć się nie tylko teorii, a jednak praktycz, praktyczne rzeczy.
Czy na kierunku budownictwo był na przykład taki przedmiot albo taki wykład, który sprawił, że zaskoczyło cię coś? Pomyślałeś, kurczę, nie sądziłem, że to jest tak, jak jest, jak mi teraz o tym opowiadają. Było coś takiego?
Bo już oczywiście na samym początku byłem zaskoczony, że był taki wielki przeskok od liceum do studiów technicznych, inżynierskich. Trzeba było nadrabiać troszeczkę zaległości, bo byłem tak troszeczkę świeżaczkiem, można powiedzieć. I z każdym semestrem oczywiście było coraz trudniej. Ten pierwszy rok to było taka troszeczkę mm, przygotowanie do tego, co będzie później. I były takie właśnie, były i są takie przedmioty, które zaskakują i sprawiają wiele trudności.
Bartek, dziękuję Ci bardzo. Gdybyś jeszcze mógł ostatnim zdaniem powiedzieć, dla kogo są studia budownictwa, komu byś je polecił dzisiaj?
Wszystkim. Wystarczy tylko chcieć, mieć samozaparcie i działać.
No i wszystko jasne, no nic dodać, nic ująć, nic ująć. Dziękuję Ci bardzo, wszystkiego dobrego.